Siemanko na kanale Plenerowi. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować zabawkę dla dużych chłopców. Coś, co powinien mieć absolutnie każdy. Mianowicie cud technologii, czyli scyzoryki Victorinoxa, a dokładniej jego model Hercules, który moim zdaniem wymiata spośród wszystkich innych modeli. Dodatkowo zaprezentuję Wam nowego Herkulesa i starego Herkulesa, bo mimo że jest to jeden i ten sam model, różni się diametralnie choćby ułożeniem niektórych z funkcji. Pokażę Wam porównanie dużego Victorinoxa sto jedenaście milimetrów do tego dziewięćdziesiąt jeden milimetrów. Koniecznie bądźcie dzisiaj z nami. Na początku zacznijmy od jego wielkości. Jest to sto jedenaście milimetrów długości, czyli tam jedenaście centymetrów całości. Jest on dość masywny, bo on waży dwieście gramów. Trzymając go w jakiejś saszetce, nerce czy w kieszeni, nosząc go codziennie. No jest troszeczkę ciężki, no ale on musi być taki, no bo to jest konkretny sprzęt. Zaczynajmy od noża. Nóż jest duży, taki dość masywny, gruby, porządny. Idzie się nim już pobawić, jakiegoś patyka uciąć, nastrugać. Trzymając go w dłoni, fajnie można nim sobie działać. Zaraz zresztą pokażę, jak to działa. I teraz porównując go do starego, sta-, starszej wersji Herkulesa, już na dzień dobry mogę powiedzieć, że w tym nowszym nóż jest troszeczkę większy. Zobaczcie sami. Jest taki masywniejszy i w ogóle wydaje się konkretniejszy. A najważniejsze co, mają inne systemy blokowania. Stary ma ten system blokowania. O, tak to wygląda. Tutaj. Który gdzie jak nóż jest zablokowany, popatrzcie sami, on ma lekkie takie luzy. Nie powinno się to zamknąć podczas pracy, ale jednak jest wyczuwalny lekki luz. A tu, a w nowszym, w nowszej wersji zastosowano już tego liner bloka, czy line bloka, który jest tu blokowanie, które jest o wiele pewniejsze i nóż jest zabetonowany, nie idzie nim ruszyć, więc jest to na pewno plus.
A do tego, to już przejdę do kolejnej funkcji, to jest otwieracz i zarazem klucz płaski, też jest blokowany. Popatrzcie, on też jest blokowany. Więc dokręcając mocniej śrubę, czy nawet niektórzy używają tego do krzesiwa, do skrzesania iskry, również przydaje się właśnie oto ta blokada, bo można zawsze mocniej docisnąć. W starym niestety czegoś takiego nie ma. W starym, jak już to otworzę, no to nie ma. Nie ma żadnej blokady. Mało tego, w ogóle spójrzcie na kształty tych otwieraczy do kapsli i, i śrubokrętów płaskich. Jednak w tej nowszej wersji jest o wiele masywniejszy. Kolejną funkcją, którą chciałbym Wam pokazać, jest piła, bo piła w Victorinoxach jest przekonkretna, tnie jak szalona. Eee, zaraz Wam zresztą pokażę. Eee, naprawdę udała się piła w każdym Victorinoxie, czy w tym mniejszym, eee, czy w innych modelach. Victorinox robi zajebiste piły, to nawet nie można co. Eee, porównując oczywiście i analogicznie do starego, starej wersji Herkulesa, eee, piła troszeczkę też się różni, zobaczcie sami. Jednak y, dwa bliźniacze modele, a y, piła troszeczkę się różni. Tym razem chyba na korzyść tej starszej wersji, wydaje się bardziej masywniejsza. Zobaczcie. Ale piła naprawdę robi robotę, to nie, nie ma co. Piła niestety nie jest blokowana, no ale w sumie też takiej potrzeby nie ma, bo zawsze nacisk jest z góry i ona się nie powinna otwierać, bo nie dziubiemy nigdy piłą, yy, ani nie robimy podobnych ruchów. Czym wyróżnia się Herkules? Tym, że ma e, takie mikrokombinerki, które są przydatne. No wiadomo, fajnie mieć kombinerki przy sobie. Wiadomo, nie jest to jakiś, e, jakieś kombinerki jak w multitoolu, e, jakieś duże, konkretne, ale żeby coś czasami wyciągnąć, pociągnąć, kurczę, e, jak najbardziej zdają e, swój egzamin. E, w starszej wersji również e, są kombinerki. No i one tu się chyba nie ruszą, nie, nie różnią niczym. Yy, sprawiają wrażenie porządnych, idzie nimi porządnie chycić. Właśnie ze względu na te kombinerki wybrałem model Herkules, bo no mi się to po prostu podoba, nie? Wiadome, w scyzoryku Victorinoxa są nożyczki, które są turbo super. Są bardzo ostre, przydają się do wszystkiego. Nawet kurczę do obcinania paznokci. Są bardzo ostre i są po prostu genialne. W starym Victorinoxie również są. I sprawdzałem ich ostrość po tylu latach i uwierzcie mi, że dalej robią robotę.
Co chciałem zauważyć, to to, że w starym i nowszym modelu wszystko jest w innych stronach, nie? Zobaczcie sami choćby nożyczki. Tu są w drugim rzędzie od lewej, a tu są w drugim rzędzie od prawej. I tak z nożami i z wszystkim. Więc nie wiem, dlaczego to poprzekładali, bo na przykład przy nożu tutaj nóż jest w drugiej pozycji, co bardziej tak wyśrodkowuje go, nie? W tej wersji, gdzie jest skrajnie po prawej stronie. No ale to, to są chyba już takie detale, nie? Wiadomo, otwierasz do konserw. Super sprawa. Nie wiem za bardzo, w którą stronę się go używa, bo widziałem parę recenzji. Niektórzy otwierają, nakładając na puszkę, ciągną do siebie, a niektórzy na, e, mówią, że w Victorinoxach e, otwiera się pchając do przodu. Próbowałem tak i tak, szczerze lepiej się to otwiera pchając do przodu. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze e, śrubokręt płaski w mniejszej wersji, e, który też daje radę. Mamy tutaj jeszcze dwa śrubokręty krzyżakowe różnych grubości, które niestety, żeby wyciągnąć, trzeba otworzyć kombinerki i nożyczki, a spod spodu wychodzi długi krzyżak, który ma taki dość fajny wymiar do na przykład jakichś śrubek z komputera, czy z jakichś kurcze zabawek dla dzieci, żeby baterię przykręcić, coś w tym stylu. A tu jest większy krzyżak, masywniejszy. O, tak to się prezentuje. W starszej wersji oczywiście też jest. Też trzeba pootwierać różne rzeczy, żeby do niego dojść. W tym przypadku nożyczki i kombinerki, tak samo jak w starym, tylko w innym położeniu. No i to samo. Długi krzyżak i mniejszy, a za to grubszy krzyżak. Z drugiej strony mamy korkociąg. Otwierasz do na przykład butelek z winem, który no daje radę, no ale wiadomo, nie jest to taki do otwierania. W jednym i w model, drugim modelu takie samo. Ale mamy tego dziubaka, który teoretycznie służy do szycia w skórze i w starym modelu jest dziurka. Może to jest już do przekładania nitki, nie wiem, nigdy tego nie używałem, choć mój kolega kiedyś używał, mówił, że yy, daje radę, ale w tym nowszym nie ma już tej dziurki tutaj, zobaczcie. Nie wiem dlaczego, No ale nie ma, nie? No i to są wszystkie jego y, gadżety. Jak widzicie, jest ich trochę. Jest to wersja, ten Herkules jest to wersja y, taka prawie na maksa rozbudowana. Bardziej rozbudowaną wersją jest Work Camp, a najbardziej jest Work Camp X X L. O, widzicie, nie zrobiłem tego po kolei i się nie udało. W formie takiego bonusa chciałbym Wam porównać właśnie scyzoryk wersja dziewięćdziesiąt jeden milimetrów do tej wersji sto jedenaście milimetrów. Zobaczcie sami, różnica jest dość spora. Powiem Wam, że ten mniejszy też daje radę, ja bardzo długo z nim chodziłem. Nie jest on tak duży jak tamten, jest dość mniejszy, ale jak najbardziej do takiego noszenia na co dzień przy sobie zdaje egzamin, jest bardzo fajny. No więc jeszcze raz porównując dużego Victorinoxa do tego średniego, bo są jeszcze chyba mniejsze, takie malutkie, do, jako wisiorek do kluczyków. No i wiadomo, jak w każdym Victorinoxie, pensetka, no taka do wyciągnięcia drzazgi z palca, nie? I wykałaczka. Z racji tego, że jest tutaj złamane drzewo, zrobimy sobie test piły Victorinoxa. Chwila, moment. Patyk dość gruby. Choćby dla tej piłki możecie kupić Victorinoxa, jest genialna. Taki scyzoryk nad zwykłym nożem, nie wiem, typu Mora, ma tą przewagę, że ma tą wielofunkcyjność, ma te nożyczki, kombinerki, piłę, nie trzeba tego nosić wszystkiego, tylko jest to w jednym. No i na koniec chciałbym jeszcze dodać, żebyście pamiętali, że Victorinox ma dożywotnią gwarancję. Jeżeli złamie się Wam nóż, obudowa, cokolwiek, zawsze można go wysłać do serwisu i Wam to naprawią lub odeślą nowy sprzęt. Ja ogólnie jestem zakochany w Victorinoxach i uważam, że Victorinox jest the best. Dzięki za oglądnięcie odcinka i do następnego. Na razie!